Dzień dobry Państwu, Jan Korczyński, Planeta Trójmiasto. Jak zapowiedzieli, tak zrobili. Jako że mamy wakacje i tego sportu jest troszeczkę mniej, to startujemy z takim cyklem serii programów o takich zapomnianych albo bardziej legendarnych obiektach sportowych Trójmiasta i dzisiaj jesteśmy w Gdyni, w dzielnicy Wzgórze Świętego Maksymiliana. No i jak tak Państwo widzicie, jesteśmy w takim miejscu, które może ze sportem tak na pierwszy rzut oka nie ma za dużo do czynienia, bo z jednej strony akurat przede mną jest las, troszeczkę za mną bardziej morze, ale niech ten widok, który widzicie teraz, Was nie zdziwi, bo to miejsce no jakieś 20-30 lat temu, a nawet wcześniej, no było prawdziwym kawałem historii sportu w Gdyni, a jesteśmy na ulicy Ejsmonda, a więc tutaj kiedyś znajdował się dawny stadion piłkarski. Dzisiaj to wygląda troszeczkę inaczej, ale chcemy właśnie Wam powiedzieć, jak ta historia wyglądała. Początki tego stadionu sięgają początku lat 30. XX wieku, bo to wtedy, w 1930 roku, kiedy Gdynia tak naprawdę zaczęła się rodzić i budować, to wtedy też zaczął powstawać tutaj ten obiekt. Na początku mieliśmy tutaj stadion piłkarski, ale również była też 400-metrowa bieżnia i 7 kortów tenisowych, no ale raczej nikt wtedy nie myślał, że tak naprawdę legendarnym miejscem tego stadionu będzie właśnie to, co znajduje się za moimi plecami, czyli tak zwana górka. No to jest symbol tego miejsca, przede wszystkim symbol dla kibiców Arki Gdynia, no bo ten obiekt to jest właśnie takie serce i prawdziwa historia tego klubu. Tutaj piłkarze rozgrywali mecze przez naprawdę bardzo długi okres. Myślę, że młodsi kibice pamiętają to miejsce raczej z innych inicjatyw, innych wydarzeń, o których jeszcze dojdziemy, no ale mniej więcej tutaj tak naprawdę rozpoczęła się też historia Arki Gdynia. To tutaj rozegrano drugie derby Trójmiasta w historii, to był 11 kwietnia 1965 roku. Arka wygrała wtedy 1-0, ale też było wiele innych ciekawych meczów, no bo w latach 70. chociażby no Arka przeżywała prawdziwy boom, miała taki prawdziwy rozkwit, to było prawdziwe sportowe serce miasta, no i pojemność tego obiektu miała 8 tysięcy, ale proszę sobie wyobrazić, że tutaj na stadion przychodziło na przykład w jednym sezonie, to był chyba sezon 1976-77, ponad 18,5 tysiąca widzów. No przy tej pojemności, o której już Państwu powiedziałem, no to to robi kolosalne wrażenie, a i tak przychodziło tutaj o wiele więcej kibiców, chociażby po 20 tysięcy, tak jak na przykład w roku 1979. No wtedy to był prawdziwy rok szczęścia dla Arki Gdynia, bo wtedy Arka wygrała Puchar Polski, mogła występować w europejskich pucharach i tutaj przyjechała drużyna, która też otworzyła nowy stadion w Gdyni, Beroe Stara Zagora. To był mecz, który Arka wygrała 3-2. Wtedy dwie bramki strzelił chociażby bardzo dobrze znany gdyńskim kibicom Tomasz Korynt. Oprócz tych wyjątkowych wydarzeń, które też się tutaj działy, no też się sporo mówiło o takim obiekcie, o takim aspekcie wizualnym tego obiektu, no bo mówiono, że to jest naprawdę jeden z najpiękniejszych stadionów w Polsce, no bo tak jak mówiłem, za nami las, z drugiej strony morze i to był naprawdę fantastyczny widok, bo czasami nawet kibice właśnie tutaj za mną, którzy byli na samej górze, no faktycznie mogli zobaczyć i las, i za sobą plażę w Gdyni, więc to był naprawdę jeden z fantastycznie położonych obiektów w naszym kraju, ale musimy też wspomnieć, tak jak już mówiliśmy o tych fantastycznych wydarzeniach w historii Arki Gdynia, tak musimy powiedzieć o pewnych dwóch wydarzeniach, które też odcisnęły swoje piętno tutaj, na tym obiekcie. 20 czerwca 1984 roku, też derby Trójmiasta, Arka Gdynia, Lechia Gdańsk. Wtedy Lechia, dla Lechii to był mecz, dla obu drużyn to był mecz piekielnie ważny, bo Lechia wtedy walczyła o awans do pierwszej ligi, Arka wtedy potrzebowała punktów, żeby utrzymać się, to była wtedy druga liga. I więcej o tym meczu się mówi, nie to się działo na boisku, ale też musimy o tym wspomnieć, Lechia wygrała ten mecz 4-1, hat-trick Jerzego Kruszczyńskiego, ale też o tym, co się działo właśnie tutaj, za moimi plecami, bo tutaj już ponad 41 lat temu no, miało miejsce, o których no, przede wszystkim kibice Arki chcieliby zapomnieć, a kibice Lechii cały czas to wypominają, no bo był mecz derbowy, na mecz derbowy przyjechało ponad 15 tysięcy kibiców z Gdańska, tutaj stało kilkuset kibiców Arki, no i kibice Lechii przejęli to, można powiedzieć, święte dla kibiców Arki miejsce. Na boisku wygrała Lechia, na trybunach wtedy też dużo się działo i też można powiedzieć, że z perspektywy tego, co się działo tutaj, Lechia też to wygrała i powstało takie słynne powiedzenie, że nigdy górka nie było tak żółto-niebieska jak wtedy biało-zielona. No i gdy przychodzi czas derbów, a już wiemy, że niedługo te derby też nas czekają, no to zawsze się wypomina ten dzień, 20 czerwca 1984 roku. Lechia kilka dni później awansowała do Ekstraklasy po 21 latach przerwy, no a Arka tym meczem niestety przypieczętowała sobie spadek do Ligi Trzeciej. Musimy się teraz jeszcze przeskoczyć do 1997 roku. Też derby Trójmiasta, ale to już był kompletnie inny mecz, inne emocje, to była trzecia liga. Mecz trwał 80 kilka minut, Arka przegrywała ten mecz 1-2, a potem wybuchły zamieszki na murawie, no i wtedy policja po raz pierwszy użyła broni gładkolufowej na stadionie, co wywołało naprawdę niemałe poruszenie, jeśli chodzi o kibiców, którzy tutaj biegali też na murawie, ale też przede wszystkim o całą społeczność tutaj kibicowską i przede wszystkim w mediach, bo też jest taka mała anegdotka o tym wydarzeniu, że jedną z kaset VHS, którą mieli policjanci, gdzie rejestrowane było całe te działania policyjne w trakcie tych derbów, przejął jeden kibic z Arki za drobną opłatą, wypuścił ją do mediów, no i powstała z tego niemała burza, ale to myślę, że jest taka ciekawostka, o której raczej nie chcielibyśmy za dużo mówić, no bo też nie jest to do końca związane ze sportem, ale ta data 1997 rok i te derby, które zostały zakończone walkowerem 3-0 dla Lechii, też odcisnęły piętno właśnie na historii tego stadionu.
Jak już jesteśmy przy końcówce lat 90., no to przede wszystkim trzeba powiedzieć, że wtedy klub z Gdyni popadł w lekkie problemy finansowe, też ten obiekt został zadłużony. No i w 2000 roku odbył się tutaj ostatni mecz na tym stadionie na ulicy Ejsmonda. To była trzecia liga, Arka Gdynia grała z Dolcanem Ząbki, wynik 1-1, a bramkę strzelił wtedy Szymon Hartman, no i potem Arka przeniosła się już na obiekt przy ulicy Olimpijskiej. No a po likwidacji stadionu w 2000 roku tak naprawdę jedynym elementem, który pozostał po tym obiekcie, no jest właśnie ta trybuna, która zajmuje się za mną, górka, czyli tak jak już wcześniej mówiłem, święte miejsce. Tutaj zbierali się najbardziej zagorzali fanatycy Arki Gdynia i dopingowali swoją drużynę. W 2014 właśnie ta górka, która jest za mną, została też objęta ochroną konserwatorską, co też zabezpieczyło ją przed jakimś zniszczeniem, przed jakąś przemianą. W 2016 roku tutaj działało przede wszystkim Stowarzyszenie Kibiców Arki Gdynia, którzy chcieli tutaj zbudować coś takiego jak Arka Pokoleń. Chcieli na przykład wystawić takie stałą wystawę o historii tego klubu, też tutaj troszeczkę zabezpieczyć to miejsce. No i też pokażemy Państwu jedno z takich miejsc, gdzie jest właśnie zrobiona taka wystawa, mniej więcej koło kortów tenisowych, gdzie tak naprawdę też dużo się mówi o historii Arki Gdynia, no bo przede wszystkim Arka Gdynia, jeśli chodzi o tych starszych kibiców, no to jest właśnie kojarzona z tym miejscem tutaj. Od 2022 roku trwa też próba wpisania tutaj całego kompleksu, bo też mamy tutaj i korty, no i również tą trybunę Górka za sobą, żeby wpisać ją do rejestru zabytków. Minister Kultury i Dziedzictwa Narodowego nie zgodził się, ale też w 2025 roku Wojewódzki Sąd Administracyjny uchylił tą decyzję, a więc sprawa jest tak naprawdę cały czas otwarta, ale to miejsce cały czas żyje, a przynajmniej na pewno raz do roku, kiedy tutaj trwają spotkania pokoleń kibiców Arki Gdynia i tak jest tutaj od 2012 roku, mniej więcej gdzieś przed początkiem sezonu, a ten początek sezonu też już niebawem. Zawsze są takie spotkania właśnie kibiców razem z prezentacją drużyną, potem wszyscy się przenoszą na skwer Arki Gdynia, który jest całkiem, można powiedzieć, już pod nami. No i tam jest tak naprawdę spotkanie właśnie takich kilku pokoleń kibiców Arki Gdynia, no bo tak naprawdę tutaj się wszystko zaczęło na tym stadionie, na tej górce. No dzisiaj jest to kompletnie inne miejsce, tak naprawdę jedyną pozostałością, cały czas tutaj wspominamy, jest ta trybuna, która jest za mną, bo są korty tenisowe, gdzie ich jest naprawdę kilkanaście i też się dużo dzieje. Są też boiska do koszykówki, gdzie też w lato się dużo dzieje, ale raczej wszyscy, jeśli słyszą w Gdyni i kibice w Gdyni, jeżeli słyszą ulicę Ejsmonda, to kojarzą raczej miejsce to ze stadionem piłkarskim.
I przede wszystkim z tym miejscem, gdzie też możemy zobaczyć, jest specjalna tablica upamiętniająca zawodników, czy też działaczy klubu, po prostu osoby związane z Arką Gdynia, których też już nie ma, jak chociażby Janusz Kupcewicz, jest Jacek Dziubiński, jest Zbigniew Rybak, a więc osoby, które też odcisnęły piętno na tym miejscu, a przede wszystkim na historii Arki Gdynia, no, która tutaj od 25 lat nie rozgrywa swoich meczów. To wszystko, jeśli chodzi o Ejsmonda i o dawny stadion piłkarski. Co będzie w odcinku drugim, to już musicie śledzić nasze media społecznościowe, także do zobaczenia na Planecie Trójmiasto, Facebook, YouTube, no i na portalu śledźcie nasze media społecznościowe. Do zobaczenia, mówi Wam Jan Korczyński.